Dzisiaj, widzowie, gramy sobie z Hunterem, czyli ze sztuczną inteligencją w Bedwarsy. Jak widzicie, na górze mam napis Hunter, tam gdzieś jest ta sztuczna inteligencja, z którą będziemy się bili. Mamy 30 sekund, jak widzicie na czacie, do tego, żeby zebrać sobie itemy i jakoś się uzbroić. Widzowie, 30 sekund to jest nic. Ja naprawdę grałem już z nim testowo i to jest naprawdę bardzo ciężka gra, widzowie. Nigdy nie graliście w coś takiego. Ja versus 1, 10 sekund, ja pierdyle. Ja versus sztuczna inteligencja. Sztuczna inteligencja jest bardzo sztuczna, ale mądra. Naprawdę. Widzowie, on robi takie triki, że to się w głowie nie mieści. Niestety tak jest, dobra. Słyszeliście ten dźwięk? Tak, on się uruchomił już, więc trochę, no, lipa. Ale czekajcie, wiecie co? Może zróbmy sobie kill off od razu. I widzowie, jest tutaj jedno miejsce, w którym mamy kopalnię. Czekajcie, gdzie on jest? Widać go? Gdzie sztuczną inteligencję? Ja pierdzielę, znowu się... Nie, dobra, za chwilę wam pokażę, on tam będzie szedł, on będzie szedł. Tu jest ogólnie nasza kopalnia. O, patrzcie, elegancko. O kurde, muszę wykopać pierw kobla, ale jajo. Ale jajo, widzowie, ale jajo, dobra. Dobra, dobra, kopiemy szybko kobla. Słuchajcie, gdzie jest sztuczna inteligencja? Let's go, chcę to zobaczyć. Patrzcie, jest tutaj już pod nami, doszedł. I widzicie, on spadł. Patrz, on się buduje nawet, on, widzowie, potrafi się budować. Więc zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, bo to jest naprawdę bardzo mocny odcinek. I dobra, chciałbym teraz zrobić sobie patyki, żeby wykopać sobie żelazo i je przetopić. Ja pierdzielę, nie wierzę. Wiecie, jaki on jest OP? Naprawdę, on jest bardzo OP. Widzowie, moje zadanie to jest po prostu zniszczyć jego łóżko i zabić go. To jest bardzo ważne, widzowie. To jest bardzo ważne. Czekajcie, gdzie on jest? On już się podbuduje tutaj, ja pierdzielę! Dobra, szybko wykopuj do QUAFKU. 3 starczy, dobra. 3, 3, 3, może być, może być, może być. Ale czym ja to przetopię? Dobra, mam jeszcze tego. O kurde, muszę wykopać jeszcze na tego. Ajajaj, na piecyk, na piecyk, na piecyk. Ja tam miałem przecież jeszcze skrzynkę startową. Czekaj, wait, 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 wait. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Słyszę go. Czekaj, nie mogę. <gasps> A! O! Dobra, aj, zabrał mi już trochę HP. Czekajcie, zamurujemy go, zamurujemy go. Ty debilu! Patrzcie, widzieliście to, widzowie? Patrzcie, on już się do mnie dostał już, ale nie zniszczy mi łóżka, tylko mnie będzie chciał zabić, dobra. Spadł, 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 dobra, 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 spadł. 4 mam tylko tego, straciłem dużo, widzowie. Straciłem bardzo dużo. Czekajcie, on mnie podkopie w ogóle, on jest taki, widzowie, kurde, cwaniak jeden zasrany, widzowie, naprawdę. Dobra, moje zadanie to jest oczywiście przenieść się do niego łóżko tam, tylko że dobrze by było, żebym zrobił sobie EQ, kurde. Dobra, wiecie co? Jeszcze lepszy pomysł. Czekaj, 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 Quafku. Quafku, Quafku, zrobimy tak, patrz. Zrobimy tak. Widzowie, zrobimy ruch 1000 IQ place, patrz. Czekaj. Dobra, mam to. Zbiorę sobie trochę drewna. Wiecie po co? Czekajcie, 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 gdzie on jest? On jest pode mną, kurde, centralnie pode mną. Ja pierdzielę, nie mam kamery 3D oczywiście. Widzowie, zostawcie łapkę w górę. Patrzcie. Debil jeden. Kopie się. Dobra, czekajcie, zrobimy tak o. To. Patrz, on kopie! Kurde, frajerze. O, gdzieś tutaj jest. I za chwilę tutaj podbudujemy się na górę, zniszczymy łóżko i będziemy od razu starać się go zabić. Dobra, to będzie na pewno dobre. To będzie na pewno dobre. Uwaga. Zbierz to! Dobra, zebrałem to. Ile mam tutaj tego? Patrzcie to, 43, dobra. Ja mam plan, ja mam plan. Tu gdzieś, czekajcie. O, jest.
O, dobra, dobra, normalnie jaki mindhunciarz ze mnie. Ja pierdzielę, dobra, trzeba się dostać na górę. Czy 42 dwie deski postarczą, żeby podbudować się na górę i zniszczyć mu łóżko? Mam nadzieję, że jest, mam nadzieję, że jest, widzowie. Nie mam nic innego, tylko mogę się tym podbudować. To, kurde, buduj się, buduj się, Quafku. Czekajcie, widać go gdzieś tutaj? Czekaj. Nie widać go chyba. Nie wiem. Idzie? Ty, idzie, dobra, leci, patrzcie, widzieliście go? Tutaj leci. Czekaj, gdzie on jest? Tutaj się zaklinował, zaklinował się w tym, pa. Czy mógł to przejść, a po prostu sztuczna inteligencja chciała sobie przejść koło tego, dobra. Starczy na luzie. Pa, buduje się za mną, buduje się za mną. Ja pierdzielę, bot. Dobra, bocie, nie obudowałeś se łóżka, więc let's go. Dobra, zniszczone łóżko bota, widzowie. Dobra, teraz wystarczy go zabić i już będziemy mieli jego killa. Będziemy mieli jego killa, patrzcie, zeszło mu HP trochę. Zeszło mu trochę HP. Dobra, na samym początku zróbmy tak o. Spróbujmy szybko wykopać sobie, zrobić chociażby ten mieczyk kamienny, nie? Gdzie on jest? Tutaj o. Przecież on, nie, on nie ma kopalni, ja pierdzielę, widzowie, on nie ma kopalni. Spróbujmy zrobić sobie kamienny mieczyk, ale nie, przetopmy, przetopmy to. Let's go, let's go. That is a great idea, guys. Dobra, zróbmy to tak o, 8 tego, żeby sobie skraftować oczywiście piecyk. Dobra, zróbmy sobie piecyk, widzowie. Piecyk jest OP, naprawdę, będzie dobrze. Widzowie. Słyszę go! Ty dziadu! Dobra, robię to, robię to. Czekajcie, weźmy go tak. Pa, on spadł! Ha! Dobra, widzowie, jeszcze oprócz tego wypadałoby mieć, może tutaj coś będzie on miał. Widzowie, on ma tylko obsa, dlaczego on ma obsa? Nie mam pojęcia. Dobra, spróbujmy, zobaczmy, czy on tutaj coś ma jeszcze. Tu coś ma? Nie, nie ma nic, widzowie. Nie mogę sobie zrobić z niczego żadnego tego. Kurczę, żadnego uzbrojenia, no dobra. Dobra, ile to się zrobiło? 3, 2, już mogę sobie mieczyk mieć w sumie, dobra. Elegancko, dobra, mamy mieczyk, widzowie, żelazny. Wydaje mi się, że to będzie już naprawdę bardzo easy go zabić. Spróbujmy, widzowie. Tylko on co jakiś czas staje się jeszcze bardziej silniejszy, więc kurczę lipa. Jak naprawdę będzie zaraz silny, to będzie naprawdę lipa, nie? Zróbmy sobie to tak. I teraz przypadałoby znaleźć sobie chociażby, zrobić sobie, kurde, jakieś uzbrojenie, bo teraz nawet nie mam jak spaść. Pa, on się tutaj buduje. Debilu jeden, a łuk? A łuk może gdzieś tutaj? Czekaj, zobaczę na górze, może coś będzie na górze. Czyli tu jest wełna tylko. Nie ma nic, a czekajcie, czy tutaj tam o coś będzie? Jakieś, przydałyby się krowy może, co? A bo tam jest cave. Nie wiem, czy chcę wchodzić do cave'a, ale to będzie chyba musiało zaistnieć. Niestety trzeba będzie zrobić YOLO, widzowie, tak mi się wydaje. Nie ma nigdzie tutaj wody. A widzowie, tam są przecież te wysepki. Let's go! Dlaczego ja nie chciałem na wysepki pójść? Widzowie, spróbujmy sobie pójść na wysepkę. Let's go, może będzie coś dobrego. Właśnie na tych wysepkach może będzie coś dobrego. Pa, patrz, leci za mną. Weź ten, lepiej się podbuduj albo, no w sumie teraz to nie wiem, idź zniszcz mi łóżko lepiej. No, to będzie na pewno dobre. Lepsze to będzie. Okej, zbiorę sobie to, żeby się podbudować, bo on chyba nic nie miał w skrzynce. Pokopiemy trochę, widzowie, naprawdę, nie no, to jest straszne. On naprawdę za chwilę będzie jeszcze, jeszcze silniejszy, nie? On ginie w ogóle, czy co? Dobra, pójdziemy pierw może na ten złoty, bo tam jest chyba wiedźma. No nie chcę do wiedźmy iść, nie dzięki. Nie dzięki, do wiedźmy nie chce mi się. Mogłem od razu iść przecież, a chociaż nie, bo chciałem zniszczyć mu łóżko. Dobra, kurde, nie mam rzeczy, nie mam rzeczy, nie mam rzeczy, nie mam rzeczy. Widzowie, nie wiem, ten bot ma, tak powiedzmy, szczerze? No z 60, nie no, 50 IQ. Naprawdę, ten bot ma 60 IQ wpisane. Są jeszcze boty, które mają 100 IQ, ale to na kiedy indziej ten odcineczek. Naprawdę, to już są takie pro boty, że no ja bym się zsikał. No wy też zresztą, wydaje mi się. Żebyście się po prostu zdali, a nie grali, nie? Dobra, podejdźmy sobie tutaj na tą.
Really? Really? On teraz znowu tutaj do mnie przyjdzie, a ja spadłem, bo zrobiłem źle tego. Ja pierdzielę, źle się podbudowałem, patrzcie. On teraz tutaj przyjdzie. Uwaga, nie, no po co ja się patrzę w ogóle? Ja powinienem od razu, patrz, jaki tutaj syf zrobił. Czekaj, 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 skrzynka. <gasps> Tak jest, mamy tutaj rzeczy, nice, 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 nice. Widzowie, mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł. Zrobimy łuk, którym go zniszczymy. Tak jest, dobra. Zróbmy sobie tak, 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 okej. Mamy tutaj, jest crafting, jest crafting. O, jest pode mną już! Czekaj. Nie, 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 czekaj, ale się zestresowałem, dobra. Tak o, dobra. Albo nawet nie ten, przecież mogę zrobić od razu kamienny mieczyk. Kurde! Słyszę go! Kamienny mieczyk! Dobra, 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 dobra. Weźmy sobie teraz tutaj i... Ale on tutaj nas smrodził. Patrzcie, zauważyłem to wcześniej. Nici. Widzieliście, widzicie to, widzowie? Nici. Let's go! Let's go! Ile mamy? Dwie nici. Trzeba... Kurde! On jest pode mną, akurat pode mną. Dobra. Dobra, dobra, zaraz go sklepię. Ma ostatnie HP on. Ja jeszcze mam łóżko oczywiście, nawet nie buduję, bo wiem, że on nie ogarnia. Dobra, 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 dobra. Uwaga, zróbmy łuk. Kurde, jeszcze jedna, dobra, jest, jest, dobra. Słyszę go w ciul. Kurde, zaatakował mnie! Dobra, wygrałem! Zabiłem go! Dobra, został pokonany. Widzowie, no to się nadział na mój kamienny mieczyk. Widzowie, jeżeli chcecie zobaczyć, że gram z botem, gdzie gram z botem z 1000 IQ, to zostawcie oczywiście łapkę w górę, dajcie znać, że chcecie to zobaczyć. I on naprawdę potrafi robić cuda, widzowie. Naprawdę. To, co teraz widzieliście, to było praktycznie nic. Więc pokonaliśmy go, wygrana w Bedwarsikach. Elo!